Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na mierzenie zamówienia, które zrobiliśmy wspólnie na live'ie. Zamawiałam ubrania z Bonprix. Jeżeli nie widziałyście jeszcze tego live'ika, no to zapraszam, zostawiam Wam tutaj link w kartach. Jak zwykle wszystkie ubrania zmierzę, skomentuję i wydam swoją opinię. Czekam również na Wasze komentarze. Co Wy sądzicie o tych ubraniach? Ja robię to dla Was już od 7 lat, więc chyba trochę jednak doświadczenia w tym mam. Bombowy prochowiec zostawiam na sam koniec. Linki do wszystkiego oczywiście znajdziecie w opisie pod filmem i w pierwszym komentarzu. Ja nie przedłużam i zaczynamy. Pierwsza rzecz, którą mam na sobie, rozmiar 52 przez 54, shirt z długim rękawem w paseczki. Nie mogłam się mu oprzeć. Jest naprawdę przepiękny, biały w czarne paski. Tutaj ma kieszonkę z napisem Kiss i z takim buziaczkiem. Wygląda przeuroczo, długi rękaw, naprawdę porządny, bawełniany, grubszy materiał. Bardzo przyjemny, bardzo fajnie mi się w nim tutaj stoi przed Wami. Lekko dłuższy, zakrywa mi z tyłu pupę. Z tyłu jest dłuższy, z przodu krótszy, fajny, szeroki, taki właśnie luzacki do jeansów. Co do czego mogę się doczepić, to są obniżane rękawy, opuszczone tutaj rękawy. Jak wiecie, nie zawsze mi się to podoba w ubraniach, dlatego że uważam, że one poszerzają tutaj tą górę, ale w tej bluzce jakoś tak nie bardzo mi to przeszkadza. Po prostu ten rękaw jest tutaj bardzo ładnie dopasowany. On tutaj zaczyna się odtąd, jest taki troszeczkę właśnie obniżony, możecie zobaczyć, ale czy ja wiem, czy on jakoś tak strasznie poszerza? Wydaje mi się, że właśnie nie. No paski zawsze poszerzają i zawsze będziecie mi to pisać, czy w komentarzach, na TikToku, czy gdzieś. No już naprawdę. Już nie ma co poszerzyć, powiedzmy sobie to szczerze, już nie ma co poszerzyć, po prostu widać, że jestem gruba i widać po prostu, że mam na sobie ubranie w paski, więc już nie róbmy tutaj, jak to mówi mój syn, psychozy, nie róbmy tutaj żadnej psychozy, więc bluzeczka jest naprawdę fajna, naprawdę mięciusia, na takie codzienne stylizacje właśnie do zwykłych jeansów, gdzieś po prostu na wyjście szybkie z domu, uważam, że jest świetny. Jestem bardzo zadowolona, bardzo jestem z niego zadowolona. Ja nie wiem, czy były tam inne kolory. Jak były inne kolory, to być może zapoluję na coś innego, ale właśnie teraz na wiosnę, gdzie jeszcze może nie do końca te t-shirty z krótkim rękawem wjadą, no to coś takiego myślę, że fajnie. I podoba mi się tutaj też to wykończenie pod szyją, nie jest duszące, zobaczcie, jest tutaj dużo miejsca, ładna lamóweczka czarna.
Uważam, że bardzo fajnie, bardzo fajnie się prezentuje. Dajcie znać, co wy sądzicie. Kolejna rzecz, na którą się uparłam, to sweterek z wstawką koszulową, rozmiar 52 przez 54. Chciałam zobaczyć, jak to będzie wyglądało, no bo to jest taki jakby sweterek przedłużany z tą koszulą, ale jest też odcięty w pasie, więc tak pomyślałam, że może jakoś proporcjonalnie to będzie fajnie wyglądać. No i słuchajcie, no i mamy sweterek z długim rękawem, taki kremowy, dosyć szeroki. Materiał jest informacja, że jest to bawełna, ale jest to taka bawełna, nie jestem przekonana do końca, bo jest to bardzo cienki sweterek, gniotący się, rozciągający się na wszystkie strony i lekko połyskliwy. Nie lubię takich sweterków. On po prostu jest taki połyskliwy, taki właśnie, no jakby widać z daleka, że to nie jest jednak bawełna, nie? No nie wiem, może to chodzi o splot czy coś, no w każdym razie słabo to strasznie wygląda. Rękawy są dosyć szerokie, ogólnie jest to bardzo duży rozmiar, więc być może rozmiar mniejszy byłby lepszy. Tutaj jest naprawdę dużo miejsca, zobaczcie, jak na rozmiar 52 na 54, no naprawdę jest ogromny. Druga rzecz, nie pasują tutaj kolory, no wiedziałam o tym od początku, bo bardziej podobała mi się wersja z granatem, ale stwierdziłam, że dobra, zaryzykuję, może nie będzie aż tak źle. No nie, no jednak nie, no po prostu to jest ciepły kolor kremowy, aż taki powiedziałabym masełkowy, którego nie cierpię. No i tu mamy niebieską koszulę, która nichu nie pasuje po prostu do tego. On jest taki kwadratowy. Po prostu kwadratowy, leci do dołu i od dołu na wysokości pasa, czyli uwaga, to odcięcie jest w najszerszym miejscu. No najszersze miejsce mam dokładnie w pasie, dokładnie tam, gdzie mam pępek, więc on jest w tym miejscu odcięty i na dole jest ta koszula niebieska i uważam, że to wygląda jednak źle. Kolejna rzecz, która mi nie pasuje, to jest dekolt. Niby tutaj wszystko ładnie, można było tutaj się pokusić, drogi Bonprixie, o jakiś guziczek, żeby to przypiąć, żeby to w miarę wyglądało. Rozchełstane dotąd, nie ma czym zapiąć, to nie wygląda dobrze, nie podoba mi się, po prostu mi się nie podoba. Taki rozwalony po prostu ten dekolt tutaj na wszystkie strony, połączony z tym sweterkiem. Ta koszula jest bardzo sztywna, bawełniana, sztywna, a sweterek rozciągliwy i to wygląda tak bardzo niechlujnie, bo połączenie tych dwóch materiałów no po prostu ze sobą nie gra. Jedno chce się rozciągać, drugie wręcz przeciwnie, jest bardzo sztywne, więc nie podoba mi się. No niestety. Myślałam, że coś z tego będzie. Nawet nie pokuszę się zamówić ten granatowy, bo jeżeli ten materiał jest taki sam, no jest po prostu nieprzyjemny. Jest po prostu nieprzyjemny. No ja nie wiem, czy to jest 100% bawełny naprawdę, czy co? Sprawdźmy to. 70% wiskozy, 30% poliamidu.
No nie, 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 nie. Po prostu bardzo, bardzo nieprzyjemny materiał, właśnie taki błyszczący, no i worowaty. No po prostu bardzo worowaty. Nie dość, że jest obniżony ten rękaw, który tutaj mi przeszkadza, no to jednak ten dół jest właśnie taki szeroki i taki oversize'owy i to nie wygląda dobrze. I tutaj na biuście też nie ma żadnego po prostu tutaj ani wcięcia, ani po prostu to się nie układa, to po prostu spływa po biuście, po brzuchu, po wszystkim. Nie, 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 nie. Tutaj akurat nie. Nie wiem, o co chodzi. Być może ten rozmiar mniejszy byłby lepszy, ale nadal jest to krój pudełkowy, nadal jest to krój właśnie taki szeroki i jakościowo do mnie nie przemawia. Kolejna rzecz to koszula czerwona, rozmiar 54. Bardzo dobrze, że wzięłam rozmiar większy, bo jest to bardzo sztywna koszula. Nie rozciąga się wcale. Jest to taki kolor właśnie czerwony, truskawkowy, lekko rozbielony, taki jakby postarzały. Zobaczcie. Taki właśnie, taka jakby stara koszula z lat 90. właśnie. Bardzo szeroki mankiet, jak możecie zobaczyć, tutaj przy rękawie, długi rękaw oczywiście. W ten sposób. Ona ma pionowe pasy, z przodu jest wykończona na półokrągło, z tyłu na półokrągło, z tyłu sięga tak porządnie za pupę, nawet powiedziałabym, że lekko na udo zachodzi. Po bokach też ma takie troczki do zawiązania, to nie jest nic w stylu, że możemy ściągnąć, że możemy ją troszeczkę podrzucić do góry. Nie, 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 to tutaj nie o to chodzi, po prostu sobie je zawiązujemy i one są takim ozdobnikiem. Przyjemna, bawełniana, taka oczywiście jak to koszula, sztywna. Co mnie tutaj uwiera, to mnie uwiera właśnie ten mankiet, bo z podwiniętym rękawem, zobaczcie, bo można podwinąć, tu są aż trzy guziki, dwa guziki na mankiecie i jeden guzik tutaj i ja tutaj po prostu wszystkie je rozpięłam i na tej ręce podwinęłam i ja bym tą koszulę właśnie nosiła w ten sposób, jako po prostu koszula z krótkim rękawkiem, jako koszula z podwijanym rękawem i wtedy jest wszystko fajnie i wtedy się fajnie układa i ja nie czuję żadnych ograniczeń, a tutaj jednak czuję, bo no ten mankiet tutaj jest taki na styk, opina mi się tutaj też na ręce, opina mi się tutaj w nadgarstku, nie ma tutaj za dużo miejsca. Czy ja bym go jeszcze tak wywinęła, czy to by coś zmieniło? No nie, nie zmieniło, bo po prostu jest tutaj dosyć tak ciasnawo, więc jeżeli bym sobie ją zostawiła, to jedynie na podwinięty rękaw i wtedy ona wygląda fajnie i wtedy jest normalnie, nie ma po prostu żadnego ucisku, no bo ten rękaw też nie jest jakoś strasznie za długi, jest po prostu dobrze dopasowany, jeśli chodzi o długość, ale tutaj za dużo miejsca właśnie nie ma, więc fajna koszula, polecam brać rozmiar większy, no bo jednak, tak jak mówię, się nie rozciąga.
Byłaby fajna, oczywiście, że byłaby fajna do leginsów. Ja uwielbiam ubierać koszulę do leginsów i ona właśnie fajnie wygląda. I te paski, i kolorystyka jest taka bardzo oryginalna. To nie jest taki kolor zwykły, który możemy znaleźć właśnie gdzieś w sklepie. Zazwyczaj są po prostu niebieskie. Zazwyczaj są niebieskie, zazwyczaj są takie błękity, a to jest właśnie taki czerwony, truskawkowy, fajny. Fajny i ja tutaj się nad nim będę mocno zastanawiała, no bo nie wiem, co z tym mankietem, bo tutaj byłabym skazana dosłownie na chodzenie w niej właśnie z podwijanym rękawem. Ten rękaw też nie jest podpinany, tak sobie tutaj patrzę, szukam, czy spod spodu nie wystaje jakaś tasiemka, ale nie wystaje, więc byłabym właśnie skazana na chodzenie głównie z tym podwiniętym rękawem, albo tak tutaj wysoko, albo tutaj jeszcze niżej, nie, niżej to już nam się będzie rozwijało, rozwalał. Więc taka koszula. Czekam na wasze podpowiedzi. Fajna, niefajna, piszcie. Kolejna rzecz, którą razem wyczaiłyśmy, to jest dwupak t-shirtów. I tutaj mam t-shirt beżowy, w beżowe paski, kremowy w beżowe paski. I on jest w rozmiarze 52 przez 54. I jest takim zwykłym t-shirtem, po prostu, no po prostu krótki, krótki rękawek zabudowany tutaj pod szyję, te paseczki beżowe, jest dosyć dopasowany, w sensie nie jest obcisły jakoś bardzo, no ale jednak jest dopasowany. Skusiłam się też trochę na niego, bo mój mąż ma podobny t-shirt i zrobilibyśmy sobie takie matchy-matchy outfity. No i drugi t-shirt w zestawie to jest taka śmietanka, możecie zobaczyć. No to nie jest kolor biały, to jest po prostu kolor śmietankowy, bardzo fajnie zgaszony taki t-shircik i ja bym widziała ten t-shirt właśnie do spodni szerokich. Dlaczego? Dlatego, że on jest dosyć krótki, w sensie, tak jak go teraz tutaj mam, normalnie ubranego, ale zacznę się ruszać, to on mi podjeżdża tak właśnie dosyć wysoko, zaraz kończy się zaraz pod pępkiem, więc mój newralgiczny punkt brzusio wystaje i go widać. A coś takiego krótszego potrzebuję właśnie do szerokich spodni, do lekkiego wetknięcia do spodni. Czy to właśnie jeansów, czy to właśnie tych szerokich spodni czarnych, różowych, coś takiego potrzebuję mieć. Do stylizacji również, do ubrania pod garnitur. Ja nie lubię mocno, tak bardzo elegancko stylizować garnitur. Myślę, że fajnie wygląda właśnie ze sneakersami, myślę, że fajnie wygląda ze zwykłym t-shirtem. No i on jest takim zwyklaczkiem, on jest taki normalny i paseczki ma i wszystko, więc będzie pasował fajnie pod spód, czy pod koszulę właśnie tą sztruksową, którą mierzyłam. Kopiowałam stylówki z Pinteresta, jeżeli jeszcze nie widziałyście, to zapraszam, wpadajcie sobie na ten film.
Więc myślę, że właśnie pod spód, pod marynarkę, do wystylizowania szerokich spodni uważam, że będzie ok. Więc ja teraz mam, tak jak mówiłam, troszeczkę inne podejście, inne popatrzenie <laughs> na te koszulki. Potrzebuję tych koszulek troszeczkę więcej, żeby no z jednej strony były dłuższe. Takich koszulek potrzebuję, dużych, oversize'owych, a z drugiej strony potrzebuję właśnie takich lekko dopasowanych, t-shirtowych, krótszych raczej, żebym nie musiała po prostu połowy tej sukienki t-shirtowej wtykać w spodnie. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Ogólnie jestem bardzo zadowolona, bawełniany t-shircik, bardzo przyjemny. Ja jestem na tak, no i w dwupaku. Kolejna rzecz, na którą bardzo mocno napaliłam się na wiosnę, to jest błękitna sukienka i wy też mnie namawiałyście na to, żeby ją zamówić. No i tak, proszę Państwa, rozmiar 52 przez 54, bawełniany materiał dzianinowy rozciągliwy. Przy czym uważam, że ta bawełna jednak jest z domieszką jakiegoś materiału, bo jest taki śliski. Ja to od razu rozpoznam, słuchajcie, nie ma, ze mną nie ma naprawdę świrowania. Tutaj niby jest, że standard global, o, czekajcie, pewnie 100, tak, 100% bawełna, ale to jest takie śliskie, to jest takie dziwnie nieprzyjemne, nie wiem, nie podoba mi się materiał tej sukienki. Tyle Wam rzeknę. Rozmiar wydaje mi się, że jest na mnie troszeczkę za duży. Tutaj niby wszystko jest w porządku, ale no w biuście jest jeszcze sporo miejsca. Ja wolałabym, żeby tutaj u góry ona była jednak bardziej dopasowana, więc powiedziałabym, że rozmiar mniejszy chyba byłby lepszy. No i słuchajcie, co tutaj się wydarzyło? Ja zobaczyłam tą sukienkę, patrząc na nią, za pierwsze co widziałam, to dekolt w kopertę. Ja bardzo lubię kopertowe dekolty. No i on tutaj ma taki zatrzask, można sobie go odpiąć, można go sobie powiększyć, można go sobie pomniejszyć. Ja jednak byłabym za tym, żeby go troszeczkę powiększyć, o, w ten sposób, bardzo ładnie to wygląda. I ona, słuchajcie, jest zakładana. Nie wiem, jak ja to patrzyłam. W ogóle na to nie zwróciłam uwagi, w ogóle mnie to nie ruszyło. Sukienka, popatrzyłam na nią, że to jest normalnie sukienka z kopertowym dekoltem, ona jest zakładana. Normalnie ją sobie możecie odwiązać i założyć jak szlafrok. I założyć jak szlafrok, więc jest założona z jednej strony, no dosyć płytko bym powiedziała. W sensie dosyć płytko. No wydaje mi się, że okej, bo z drugiej strony jest też dosyć tutaj mocno no No nie lubię takich sukienek. Co wam będę mówić? Nie lubię takich sukienek, bo zawsze mam w głowie coś takiego, że ona tutaj z przodu jest założona i że coś mi tutaj podwieje, majciochy będzie widać. Nie czuję się komfortowo właśnie w takiej sukience. To raz, dwa. No nie wiem, jakoś tak mi nie leży. Dajcie znać, co sądzicie. Długość jest taka za kolano, więc powiedziałabym, że okej. Coś, do czego się mogę jeszcze doczepić, bo <laughs> tutaj to, co pierwsze się rzuca w oczy, to jest odcięcie. Odcięcie inne niż zazwyczaj. Ja lubię odcięcia pod biustem albo w talii. Ona jest odcięta dosyć nisko właśnie przez to wiązanie. Jest odcięta właśnie, no nie w pasie, ale jest odcięta dosyć nisko i właśnie mam taką małą zagwozdkę, czy ona właśnie nie wydłuża tutaj tej góry, nie wydłuża tutaj tej strefy biustowej. Nie wiem, piszcie mi w komentarzach. W każdym razie nie czuję się w niej dobrze, nie czuję się w niej komfortowo. Jakoś tak po prostu też przyszła taka bardzo wymięta, dalej jest taka po prostu wymięta. Ten materiał do mnie nie przemawia, nie wiedziałabym, gdzie ją ubrać. Raczej bym ją widziała na co dzień, gdzieś koło domu. Nie potrzebuję takich sukienek w ogóle do chodzenia koło domu. Mam naprawdę dużo innych wiskozowych sukienek, w których też śmigam na co dzień, a ona po prostu do mnie nie przemawia. Uważam, że coś z nią jest nie tak, po prostu źle leży. I tak myślę, że może rozmiar mniejszy byłby lepszy. Może i by był, ale wtedy, no tak naprawdę może by był, bo tym zakładaniem tutaj, tym wiązaniem sobie możemy ją poluzować, ale wiecie, wtedy to zakładanie jest mniejsze. Coś mi tutaj nie gra. Dajcie znać, co sądzicie. Wróciłam do tego t-shirtu, bo mierzę tutaj teraz przed wami trencz obiecany, truskawkowy trencz w rozmiarze 54, na który się natrafiłam właśnie za waszym poleceniem. Jest bardzo ciekawy, tutaj spędzimy troszeczkę dłużej czasu przy nim. Na rozmiar 54 od razu wam mówię, że jest za duży, zbyt obszerny. Ja nie wiem, te rozmiary w Bonprixie doprowadzają mnie do istnego szału. Z jednej strony za duże, z jednej strony za małe, po prostu też nie było informacji chyba tam, że ten trench jest oversize'owy. No w każdym razie jest zdecydowanie za duży, no i przez to po prostu źle leży i przez to ja mam po prostu inne spojrzenie na całość. W każdym razie, o co tutaj chodzi? Mamy trencz zapinany w pasie, dosyć nisko po prostu, bo tutaj na samymi biodrami, na biodrami w okolicy, no w okolicy mojego pępka jest zapinany, co jest dla mnie troszeczkę zbyt nisko, bo ja nie mogę mieć odcięcia w moim najszerszym punkcie. Ja muszę mieć odcięcie nieco wyżej, ale ja wam powiem, dlaczego tak jest. Dlatego, że on jest odpinany. On jest dosłownie w tym miejscu odpinany i dlatego tutaj też zrobili pasek. No bo tutaj mamy Jakby 4 w jednym. Nie będę teraz go rozkładała, odpinała, zobaczycie wszystko na przebitkach. Jest zamek. Ten zamek rozsuwacie i macie króciutką, zamiast trenczu, ten trencz ma tutaj takie klapy, też możecie zobaczyć. A zamiast trenczu macie krótką kurteczkę. W ogóle to płaszczyk jest bardzo cieniutki, z bardzo cienkiego materiału, takiego, że po prostu nawet bym powiedziała na lato, gdzie po prostu jest chłodniej, na jakąś deszczową porę, chociaż też nie wiem, bo on jest z takiego materiału misiowego. To jest taki właśnie matowy materiał misiowy, miły w dotyku, co prawda, ma podszewkę i wszystko, ale co on w sobie ma? On ma sobie właśnie te 4 w jednym. Odsuwacie zamek, który jest ukryty pod tymże paskiem i macie krótką kurteczkę, właśnie biodróweczkę. Odpinacie rękawy, bo tutaj też jest ukryty zamek, proszę. Odpinacie rękawy i macie krótką kamizelkę. Taką po prostu do narzucenia, ale uwaga, dopinacie dół i macie długą kamizelkę do narzucenia, więc mamy dwa w jednym. Krótką kamizelkę, długą kamizelkę, płaszcz i kurteczkę, taką właśnie biodróweczkę. On jest sam w sobie długi, sięga mi do połowy łydki. Ja mam 1,65 m wzrostu, więc średnio na jeża bym powiedziała. I prezentuje się właśnie tak. Ocencie. Ocencie, co sądzicie. Na pewno myślę, że na mój wzrost on do końca nie jest, bo ja ten pasek bym sobie podciągnęła o wiele wyżej. O wiele wyżej. Potrzebowałabym go sobie nawet podciągnąć pod biust, zawiązać pod biustem, ewentualnie deczko niżej, ale na pewno nie na biodrach i na pewno nie po prostu w okolicach pępka, bo on mnie tam poszerza wszystko, co jest właśnie w tym miejscu odcięte, poszerza, podkreśla i tak dalej, i tak dalej. No posiada dwie kieszenie i ja też, te kieszenie też świadczą o tym, że on jest na mnie za długi, za duży, bo te kieszenie są tutaj. Ja, żeby włożyć ręce do kieszeni, muszę się zrobić o tak, muszę się zgarbić i wtedy mam ręce w kieszeni. Są po prostu za nisko te kieszenie. Powinny być wyżej. Czy rozmiar mniejszy załatwiłby sprawę? Nie wiem. Na szerokość na pewno tak, bo zobaczcie, tutaj jest naprawdę dużo miejsca. <laughs> Zobaczcie, ja mam rozmiar 54. Też wzięłam rozmiar 54, no bo to się nie rozciąga, no to jest płaszcz, no różnie to z tym bywa. Oversize'owy, nie oversize'owy, dopasowany, niedopasowany, różnie do tego podchodzą. No Bonprix to po prostu ma Do wyboru, do koloru te rozmiary albo trafisz, albo nie. Więc tak się prezentuje ten płaszczyk. Piękny kolor, rzeczywiście taki truskawkowy. To jest kolor taki strażacka, to jest taka strażacka czerwień, naprawdę taka jasna, pierwsza z tej palety, po prostu nawet pod światło bym powiedziała, że on tutaj zalatuje takim pomarańczem, więc to jest rzeczywiście taka strażacka, strażacka czerwień. No i bardzo ciekawa opcja, dajcie znać, czy lubicie takie rzeczy, właśnie 4 w jednym, możecie z tego zrobić, stylizować to na jak chcecie, czy wam się podoba płaszczyk, czy wam się podoba kurteczka, czy kamizelka. Ciekawa jestem waszego zdania. Myślę, że tak. Myślę, że trochę ten płaszczyk kosztuje, ale tak naprawdę kupujecie 4 rzeczy, wręcz bym powiedziała, w takim mocnym czerwonym kolorze. Czerwień oczywiście jest bardzo, bardzo modna. Jest taki płaszczyk leciutki, jeszcze wam pokażę z tej strony. Tak wygląda podszeweczka. W ten sposób tutaj możecie zobaczyć, że jest ten zamek tutaj do odpięcia. No i co powiecie? To już jest całe zamówienie, całe nasze zamówienie, 6 rzeczy w sumie zamawiałam. Ten płaszcz mnie troszeczkę dobił, jeśli chodzi o kwotę, bo on tam chyba około 400 zł kosztował, jeżeli się nie mylę. Czekam na wasze komentarze, co wam się podobało, co nie, co zostawić, co zwrócić. Aktualnie najbardziej mi się podobają rzeczy paseczkowe. <laughs> Ciężko się dziwić. Koszula czerwona, zastanawiam się nad koszulą czerwoną w paski. Właśnie te t-shirciki, ten shirt z długim rękawem, bardzo, bardzo na tak. No w sumie nad tym płaszczem też się zastanawiam. No bo jest to coś innego, jest to coś, z czym można kombinować. Czekam oczywiście na wasze opinie w komentarzach. Dajcie znać, co sądzicie. Dajcie znać, czy lubicie live'y zakupowe. Zostawcie subskrypcję, zostawcie łapkę w górę. A na dzisiaj to wszystko. Ja się z wami żegnam. Cześć, pa!